Historia oposów jako zwierząt domowych jest nietypowa i znacznie krótsza niż w przypadku większości udomowionych gatunków. Nigdy nie przeszły klasycznego procesu udomowienia i nie były hodowane przez człowieka przez pokolenia w celu uzyskania łagodnych cech czy konkretnego wyglądu. Ich pojawienie się w roli towarzysza człowieka to raczej efekt ludzkiej ciekawości, empatii i fascynacji dziką przyrodą niż świadomej hodowli. Pierwsze wzmianki o trzymaniu ich w domach pojawiają się dopiero w XIX wieku, głównie w Stanach Zjednoczonych, gdzie te zwierzęta są bardzo powszechne. Ludzie, którzy ratowali młode osierocone osobniki po śmierci matki, często decydowali się wychować je po prostu w domu. Z czasem zaczęły się pojawiać w kulturze popularnej, co wzmocniło ich wizerunek jako ciekawych, egzotycznych domowych dzikusów. No i Edek widać, że faktycznie jest dzikusem, bo próbujemy tu z nim nagrać. Dostał teraz myszkę, to się czymś zajmuje. Ale moje palce już parę razy ucierpiały, ucho, zasikana jest mata dookoła, <laughs> pomimo tego, że przez pierwszą godzinę był mega spokojny. A teraz co, zjadłeś i już zaczynasz się ruszać, tak? Chyba znowu zacznie się gonitwa, damy mu kolejną myszkę. No dobra, zobaczmy, czy kolejny przysmak będzie... Edzio? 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 Chodź Edek, chodź, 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 proszę. No, ma myszkę. W latach 70. i 80. XX wieku w USA i Kanadzie zdarzyły się przypadki, że były one traktowane jako no dość nietypowe zwierzęta towarzyszące, podobnie jak fretki czy jeże pigmejskie. W większości krajów, w tym w Stanach Zjednoczonych, trzymanie dzikich oposów bez odpowiednich zezwoleń jest po prostu nielegalne. Można jednak znaleźć hodowlę egzotycznych zwierząt, w których rozmnaża się na przykład oposy krótkoogonowe, pochodzące z Ameryki Południowej. Co ciekawe, ten gatunek jest powszechnie wykorzystywany w laboratoriach do badań nad rozwojem embrionalnym, regeneracją oraz czerniakiem skóry. Te niewielkie torbacze o długości kilkunastu centymetrów rzeczywiście zyskały popularność w roli domowych pupili, no głównie wśród miłośników egzotycznych zwierząt, ponieważ są stosunkowo łatwe w utrzymaniu, no i nie mają agresywnych zachowań wobec ludzi. Ten tutaj osobnik to zdecydowanie większy dydelf czarnouchy. Zamieszkuje tropikalne i subtropikalne lasy od Meksyku aż po Brazylię. Swoją nazwę wziął od gołej czarnej skóry widocznej na uszach. No mi przypominają troszeczkę jak takie uszy nietoperza. Jak widzicie, są to niesamowicie ciekawe, zabawne, ruchliwe i wymagające zwierzęta. W ich przypadku trzeba bardzo zadbać o odpowiednie pożywienie. Zabawki i czy klatki i wyposażenie, pomieszczenia, gdzie oposy przetrzymujemy. O tym wszystkim opowiem Wam w dzisiejszym odcinku. Natomiast trzeba też być świadomym, że potrzebne są w tym celu odpowiednie fundusze. No a jak o nie zadbać? Przybliżę Wam tutaj aplikację Trade Republic, która jest partnerem dzisiejszego odcinka.
To aplikacja, która naprawdę ułatwia mi życie w podróży. Dzięki niej mogę w prosty i intuicyjny sposób zarządzać swoimi finansami. W jednym miejscu mam zarówno konto oszczędnościowe, jak i dostęp do inwestycji. Trade Republic to jedna z największych europejskich platform finansowych. Korzysta z niej już ponad 10 milionów użytkowników w 18 krajach. To rozwiązanie, które pozwala w prosty sposób odkładać i inwestować środki tak, aby pieniądze nie leżały bezczynnie. Jednym z moich ulubionych rozwiązań jest Mirror Card. Elegancka, lustrzana karta, którą można płacić na całym świecie. Każda płatność tą kartą daje 1% Saveback, czyli automatycznie zainwestowany 1% wydanej kwoty w wybrany plan inwestycyjny. Jeśli wolisz odkładać, możesz korzystać z oprocentowanego konta oszczędnościowego, które aktualnie oferuje 4% rocznie od środków dostępnych na koncie, z możliwością wypłaty w dowolnym momencie. A dla osób podróżujących świetna wiadomość. Trade Republic oferuje nieograniczone darmowe wypłaty z bankomatów na całym świecie, bez prowizji od kwot powyżej 200 zł. Pobierz aplikację Trade Republic i zacznij lepiej zarządzać swoimi finansami, gdziekolwiek jesteś. Oprocentowanie naliczane jest codziennie i wypłacane co miesiąc. Zwierzę to jeden z najstarszych przedstawicieli torbaczy. Jest to torbacz na całym świecie, a ich pochodzenie sięga dziesiątek milionów lat wstecz. Uważa się, że są to jedne z najstarszych ssaków łożyskowych Ameryki. Naturalne środowisko jest bardzo zróżnicowane, ponieważ te zwierzęta cechują się ogromną zdolnością adaptacji. Początkowo zamieszkiwały lasy tropikalne, lasy Ameryki Południowej, gdzie warunki były wilgotne, ciepłe i sprzyjające gatunkom nadrzewnym. Wraz z upływem czasu i zmianami klimatycznymi zaczęły one rozszerzać swój zasięg na północ, przekraczając przesmyk panamski i docierając nawet do Ameryki Północnej. Tam przystosowały się do bardziej umiarkowanego klimatu, różnorodnych ekosystemów i bliskości człowieka, gdzie ty mi, chłopie, plecy eksplorujesz. Najchętniej zamieszkują tereny z gęstą roślinnością czy licznymi drzewami i łatwym dostępem do wody. Zwierzęta te wyróżniają się też niezwykłą odpornością biologiczną. Potrafią przetrwać w warunkach, które dla wielu ssaków byłyby po prostu zabójcze. Są odporne na jad niektórych grzechotników, a ich temperatura ciała jest niższa niż u większości ssaków, co utrudnia rozwój takich chorób, na przykład jak wirus wścieklizny. To właśnie dzięki tej zdolności przetrwały miliony lat mimo drapieżnikom, zmian klimatu i ekspansji człowieka. W swoim naturalnym środowisku prowadzą samotniczy tryb życia. Spotykają się jedynie w okresie godowym. No a samica po krótkiej ciąży rodzi kilka lub kilkanaście bardzo niedojrzałych młodych, które następnie wędrują do torby lęgowej i tam dojrzewają przez kilka tygodni. No dostał właśnie karmę dla kota. Po opuszczeniu torby maluchy często przez pewien czas podróżują. Uczepione futra matki jest to charakterystyczny obraz znany z obserwacji dzikich oposów w naturze, jak u wszystkich torbaczy. W ostatnich dekadach zaczęły coraz częściej pojawiać się w miastach i na terenach podmiejskich. Smaczne? No tylko żebym ja w tej karmie nie był. Ale mlaska. To sobie posłuchajcie, jak opos je.
No dobry jesteś. W Stanach Zjednoczonych spotkanie tego zwierzaka w ogrodzie, na strychu czy w śmietniku nie jest niczym niezwykłym, mimo że bywają postrzegane jako szkodniki. W rzeczywistości są niezwykle pożyteczne i rzadko wyrządzają realne szkody. W warunkach naturalnych zjadają przede wszystkim zwierzęta takie jak owady, ślimaki, dżdżownice, pająki, a także małe gryzonie, żaby, jaszczurki czy chociażby nawet ptasie jaja. Nie gardzą też padliną. Ich dieta zawiera również sporo pokarmów roślinnych, czy owoce, jagody, nasiona, a nawet młode pędy czy liście. W porach roku, gdy jedzenia jest mniej, potrafią przestawić się na to, co akurat znajdą, na przykład korzonki, kora, a nawet i resztki ludzkiego jedzenia. W śmietnikach. W miastach często korzystają właśnie z odpadów, potrafią otworzyć nawet pojemniki na śmieci, poszukać kompostów lub w ogrodzie, w poszukiwaniu resztek i warzyw i owoców. Często jedzą karmę pozostawioną dla kotów czy psów. No my tutaj nie pozostawiliśmy, ale daliśmy specjalnie. Ja czuję, że całą bluzę będę miał do prania. Wszystko, wszystko brudzisz od razu, wiesz? No przynajmniej se pojesz dzisiaj przy mnie dobrze. O. Wbrew stereotypom nie są jednak agresywne, nie polują na większe zwierzęta, a raczej unikają konfrontacji i wybierają łatwo dostępne pożywienie. Jeśli jednak trafią do ludzkiej opieki, jego żywienie wymaga szczególnej ostrożności, choć może wydawać się, że zje wszystko. Jego organizm potrzebuje odpowiednich proporcji składników odżywczych, by prawidłowo funkcjonować. Najważniejsze jednak jest utrzymywanie odpowiedniego stosunku wapnia do fosforu, który nie powinien spadać poniżej 1,5 do 1, ale najlepiej utrzymywać to na poziomie 2 do 1. Niedobory mogą skutkować metaboliczną chorobą kości i innymi zaburzeniami. W warunkach domowych podstawą diety powinny być produkty wysokiej jakości i jak najbardziej naturalne. Najważniejsze jest utrzymywanie równowagi między białkiem i błonnikiem i ograniczenie tłuszczu, które oposów bardzo łatwo się okłada. Doskonałym źródłem białka są gotowane jajka, chude mięso, mięso drobiowe, ryby bez ości, a od czasu do czasu owady karmowe. W diecie nie może zabraknąć świeżych owoców i warzyw, jabłek, jagód, borówek, gruszek, marchwi, dyni czy zielonych warzyw liściastych. Bardzo ważne jest unikanie typowych ludzkich smakołyków, no czyli słodyczy, pieczywa czy przyprawionych potraw. Takie jedzenie szybko prowadzi do otyłości, chorób wątroby i problemów z sercem, które pojawiają się u nich akurat wyjątkowo łatwo. Oposy trzymane w domu to niezwykle ciekawe, choć jak widzicie wymagające zwierzęta. Ich zachowanie łączy cechy typowe dla dzikich ssaków z elementami oswojenia, które pojawiają się osobnikom wychowanym przez człowieka. No ale trzeba zacząć całkowicie od ich młodego wieku. Choć potrafią stworzyć silną więź z opiekunem, nigdy w pełni nie tracą swojego instynktu i potrzebują odpowiednich warunków, by czuły się bezpieczne, no i szczęśliwe. Jeszcze proszę. Oswojony opos to spokojne, ale nieufne wobec obcych zwierzę. Nie należy oczekiwać od niego zachowania podobnego do kota, czy chociażby nawet psa. Nie jest przytulny ani typowo jakiś towarzyski. Lubią obserwować, przemieszczać się po swoim terytorium i samodzielnie decydować, kiedy chcą po prostu kontaktu z człowiekiem, co doskonale też widzicie na tym filmie.
Staram się z Edkiem nawiązać kontakt, ale momenty, kiedy siedzi obok i go nie dotykam, to są chyba najlepsze momenty naszej interakcji. Niektóre wychowane od bardzo młodego wieku potrafią przychodzić do opiekuna, wdrapywać się na jego ramię, delikatnie się łasząc i zaczepiając. Jednak każdy kontakt musi odbywać się po prostu na ich warunkach. Zmuszanie ich do pieszczot lub nadmierne dotykanie może wywołać stres, a nawet agresję obronną. Prowadzą nocny tryb życia, dlatego większość dnia przesypiają w ukryciu. Aktywne stają się dopiero po zmroku. No mamy wieczór, jak kręcimy, jest godzina 7. Dokładnie wtedy wieczorami eksplorują otoczenie, wspinają się, szukają jedzenia, badają każdy zakamarek. W warunkach domowych trzeba im zapewnić możliwość właśnie takiej aktywności, inaczej stają się apatyczne i sfrustrowane lub agresywne. Ich przestrzeń powinna być bezpieczna, stabilna i bogata w elementy, które pozwalają im się wspinać, chować i bawić. No, w tym momencie ja jestem czymś do wspinania i do bawienia się. Z natury są to bardzo czyste i ciekawe świata zwierzęta. Wymagają jednak nadzoru, bo ich delikatne łapki są bardzo zręczne, a chwytny ogon pomaga raczej nabroić. To właśnie ten ogon jest jednym z ich najciekawszych narzędzi. Służy do utrzymywania się, do utrzymywania równowagi podczas wspinaczki i stabilizacji ciała, gdy wiszą na gałęzi. No albo tak po mnie chodzi. Może się uda to zobaczyć? Chwycisz się za ogon? Jak będziesz chciał sobie tu zejść? No, chwyć się na ogonie i pójdź w dół. A jednak lepiej do góry, tak? Jeśli chodzi o ich pielęgnację i higienę, to one same dbają o swoje futro, które jest krótkie i łatwe w utrzymaniu. Oposy miewają typowe dla siebie zapachy wydzielane z gruczołów, który może okazać się niezbyt dla nas przyjemny. No, co może wyczuć szczególnie od samców. No jest takie mocno piżmowe tutaj zapachy. Zachowanie w domu jest często porównywane do zachowania inteligentnych, ale niezależnych zwierząt, takich jak fretki, szczury czy ostronosy. Są to zwierzęta bardzo sprytne. Pamiętają układ pomieszczeń, potrafią uczyć się prostych schematów i rozpoznają swojego opiekuna po głosie i zapachu. Niektóre reagują na swoje imię lub na dźwięki otwieranej lodówki, wiedząc, że zbliża się pora karmienia. Choć nie są zwierzętami, które można wytresować po prostu jak psa czy na przykład kota, można nauczyć je prostych zachowań. No na przykład takich jak wchodzenia na rękę. Najfajniejsze jest to, że Edek daje się sobą manipulować, nie gryzie, no w miarę nie gryzie, ale jest mocno oswojony. Można się tutaj z nim bawić spokojnie, wchodzi na te łapki do fajnej interakcji. Może z nimi dojść, tylko trzeba uważać na te pazurki, bo są wyjątkowo ostre, pomimo tego, że dzisiaj były wszystkie podcięte. W opiece kluczowa u nich jest cierpliwość i obserwacja. Są to zwierzęta, które źle znoszą hałas, nagłe ruchy i chaos. Idealnym opiekunem będzie więc osoba taka spokojna, konsekwentna i gotowa poświęcić czas na budowanie zaufania. No właśnie, za ten ogon. Zmuszanie ich do zabawy, chwytanie bez potrzeby czy przetrzymywanie w zbyt małej przestrzeni może prowadzić do stresu, a znowuż Do chorób lub apatii. Warto też pamiętać, że żyją stosunkowo krótko, no średnio jakieś 3 do 5 lat w warunkach domowych. Dlatego opieka nad nimi to zobowiązanie krótkotrwałe, ale wymagające. To nie jest zwierzę dla każdego, raczej dla miłośników egzotyki, którzy rozumieją dziką naturę i potrafią ją uszanować. Nie, no ci kolego nie wyjmę. Oposy hodowlane w domu, mimo że potrafią dostosować się do życia w niewoli, są zwierzętami o delikatnej budowie i specyficznych potrzebach fizjologicznych. Tu sobie powęż, tu, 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 tu. Ich organizm jest przystosowany do życia w naturze, w zmiennych warunkach, z dużą ilością ruchu i zróżnicowaną dietą. Kolego, powrzucaliśmy Ci sporą ilość przekąsek, wsuwaj w tym kocyku. W środowisku domowym wiele z tych czynników ulega zaburzeniu, co sprawia, że mogą cierpieć na szereg problemów zdrowotnych, zwłaszcza jeśli ich dieta, warunki życia i opieka nie są odpowiednio dopasowane. Jedną z najczęstszych chorób, gdy żyją u nas w domu, jest otyłość. Za dużo dostają jedzenia. Zwierzęta te mają bardzo wolny metabolizm, a jednocześnie duży apetyt. W naturze otyłość im nie grozi, ponieważ stale się przemieszczają, wspinają, szukają pożywienia i spalają ogromne ilości energii. W domu natomiast często prowadzą siedzący tryb życia i dostają zbyt kaloryczne jedzenie. Nadwaga prowadzi do poważnych konsekwencji, takich jak stłuszczenie wątroby, problemów z sercem, zaburzeń oddychania i osłabienia kończyn, które u torbaczy są wyjątkowo delikatne. Nie można też zapominać o problemach stomatologicznych. Zęby mają przystosowane do rozdrabniania twardych pokarmów, takich jak owady, skorupiaki, jaja czy twarde owoce. W domu, gdzie często dostają miękkie jedzenie, właśnie robi kupę między mnie. W naszych domach, gdzie często dostają miękkie jedzenie, dochodzi do odkładania się po prostu kamienia nazębnego, stanów zapalnych dziąseł i utraty zębów. Więc dbanie o higienę jamy ustnej jest trudne, dlatego najlepszym rozwiązaniem jest podawanie im często co jakiś czas pokarmów wymagających gryzienia. Ze mną na kanapie jest Wiktoria, czyli właśnie właścicielka Edka i Eli, a z tyłu jeszcze ragdoll jest. Opowiedz nam tutaj troszeczkę więcej o nich, jeszcze tak z własnego doświadczenia.
No, są to zwierzęta na pewno ciekawe w obserwacji, dosyć nietypowe i moim zdaniem niedoceniane. Głównie przez fakt, że opieka nad nimi jest dosyć wymagająca. Często można się spotkać z opiniami, że są w hodowli, w chowie niemożliwe. No ale to jest właśnie kwestia tego, że ciężko jest im zapewnić odpowiednie warunki. Są to zwierzęta, które nie nadają się zdecydowanie do klatek.
No i są niesamowitymi uciekinierami. Ale ty widzę, z nimi sobie dobrze radzisz. Za ogon, chlas konkretnie. I on stawia ten grzbiet, tak?
Mhm, tak.
To jest w momencie, kiedy się denerwuje, wkurza?
Tak, właśnie jak się denerwuje, to chce udawać większego. Nie, ogólnie nie powinno się za ogon szarpać. Bardziej to jest takie chwycenie, żeby się odwrócił, bo mimo że no, nie odrzucą tego ogona jak na przykład kolcomyszy, to można tam im coś naderwać, nie?
Aktualnie ma 4 miesiące.
To jest młodziak.
To jest jeszcze dzieciak, on będzie dwa razy taki. Samce dorastają tam do 2,5 kg, samice około 1,5 do 2 kg. Całkiem spore zwierzęta, no i też głównie dlatego nie nadają się do klatki, nie? Tak jakby ktoś chciał je trzymać w klatce, no to minimalna woliera dla jednego takiego osobnika to jest 2 na 2 na 2 metry. I trzeba im zapewnić tam odpowiednią ilość zabawek, ruchu, jakieś korzenie, żeby mogły pochodzić, półki, więc to jest dużo zabawy z tym.
No, jest to dość mocno ruchliwe stworzenie, ale Edek widzę jest bardzo taki do ludzi, mocno przyjazny, pomimo tego, co się o nich powszechnie mówi, że są to zwierzęta raczej nie do ludzi, to ten jest wyjątkowo przyjazny, natomiast druga samiczka Ela, no to już tak pokazuje ząbki, niechętna do brania na ręce.
Tak, tak.
Czym to jest spowodowane?
Myślę, że to jest różnica w charakterach, ale też ogólnie samice z mojego doświadczenia są takie mniej przyjazne w stosunku do ludzi. Nawet jak wcześniej miałam monodelfy szare, to tam też samiec był taki spokojniejszy, bardziej do ludzi, a ta samica tak nie była agresywna, ale jednak wolała nie być brana na ręce i nie być dotykana.
Ja ci powiem, że teraz w miarę też tak fajnie psychicznie się czuję, póki nie mam go na rękach, bo już dwa razy zostałem obsrany, kilka razy <laughs> osikany, jestem cały w karmie, więc teraz na ciebie kolej, tu widzę też już coś.
No tak.
<laughs>
<laughs> No tak. To są zwierzęta ogólnie dosyć czyste, no ale jednak przed chwilą też jadł, więc tutaj szybko metabolizm zadziałał.
Czyste jako tako w sensie swojej fizjonomii, o siebie dbają, prawda? No ale jednak potrzeby fizjologiczne muszą załatwiać, a my dokładnie tak samo musimy, pamiętajcie, dbać o zdrowie, które zależy w dużej mierze od człowieka, jeżeli przetrzymujemy. Są to zwierzęta, które potrafią żyć długo, no i w dobrej formie, jeśli mają odpowiednią dietę, ruch, ciszę i czyste otoczenie. Ich takie najczęstsze problemy wynikają przede wszystkim z błędów żywienia, braku aktywności, ale no nie tylko, również z samej natury gatunku. Mają również jedną bardzo ciekawą umiejętność, o której każdy przyszły właściciel no, powinien wiedzieć. Kiedy czują się zagrożone i nie ma możliwości ucieczki, ich ciało przechodzi w stan całkowicie przypominający taką katalepsję, czyli głębokie, bezwiedne osłupienie. Nie jest to akt świadomej gry ani udawania w takim w ludzkim sensie. Zwierzę nie decyduje o tym, że poudaje martwego, po prostu udają martwego. Miałaś już taką akcję?
Ja takiej sytuacji nie miałam, ale znam osobę z innej części Europy, która niestety doświadczyła tego i słuchając jej historii nie chciałabym tego doświadczyć, bo jest to, wydzielają bardzo nieprzyjemny zapach, taki coś jak rozkładające się mięso. Ten zapach jest bardzo ciężko sprać z ubrań, ze wszystkiego, bardzo długo się unosi w powietrzu i nawet takie wywietrzanie nic nie daje, dopiero jak kilka razy użyła tam światła UVC, to w miarę to ozonowanie tam pomogło.
No a propos zapachu, to sama mówiłaś, że i tak codziennie musisz tą klatkę czyścić, sprzątać, wymieniać podkład, w miarę go myć i dbać, no bo ten zapach i tak pomimo tego na co dzień jest nieprzyjemny.
Tak, właśnie szczególnie samce z tych gruczołów wydzielają bardzo nieprzyjemny zapach.
Mhm.
Też zobacz, że on ma ogon taki szorstki i to jest przez to, że z tych gruczołów wydziela dużo takiego łoju, takich rzeczy i to właśnie wpływa na...
Mhm. No dla mnie ten ogon wygląda po prostu jak pietruszka. <laughs> Taka długa, długa pietruszka.
No, <laughs> tak, coś takiego, no.
No nie widziałem nigdy tej reakcji, jak one padają. Natomiast jest to całkowicie reakcja automatyczna, sterowana przez układ nerwowy. Poziom stresu i adrenalina osiąga właśnie punkt krytyczny, organizm wyłącza się, przechodząc w stan takiej pozorowanej śmierci. No i w tym momencie zwierzę traci całkowicie kontrolę nad własnym ciałem, jego mięśnie będą sztywnieć, oczy pozostają otwarte, a ciało przewraca się na bok lub grzbiet. No podobnie robią również kozy wystraszone, tak? Też może się zdarzyć. Oddech u nich staje się płytki, serce zwalnia, a ciało staje się po prostu całkowicie bezwładne. No czyli co? Powoduje to to, że daje taki odruch dla drapieżnika, że skoro on leży, nie rusza się i śmierdzi, no to zapewne nie żyje i jest to padlina.
Mhm.
No.
Dokładnie. I daje to.
Teraz nie śmierdzi, natomiast padł, to znaczy, że go tak zmęczyliśmy, że będzie spał. Super. <laughs> Taki mechanizm ma ogromną wartość obronną, no bo w naturze wiele drapieżników, takie jak kojoty, lisy czy psy, no właśnie unika padliny ze względu na ryzyko zatrucia się lub infekcji, więc po kilkunastu albo nawet kilkudziesięciu minutach, kiedy zagrożenie mija, no to organizm powoli wraca do normalnego funkcjonowania, serce przyspiesza, mięśnie go rozluźniają, no i zwierzę ucieka w bezpieczne miejsce. No co ciekawe, reakcja ta nie jest jednakowa u wszystkich osobników. Każdy reaguje inaczej. Młode zazwyczaj ponoć szybciej wpadają w taki stan i szybciej się z niego wybudzają. Dorosłe znowuż potrafią dłużej pozostawać martwe, nawet do 40 minut. A w przeciwieństwie do innych zwierząt, które udają śmierć w sposób kontrolowany, na przykład jak węże, no to u oposów jest to instynktowna reakcja biologiczna, a nie wyuczony odruch. Jakbyśmy tak popatrzyli z punktu widzenia człowieka, to zachowanie może być mylące albo nawet i niepokojące, że coś się dzieje. Takie osoby, które po raz pierwszy widzą, jak tak zwierzę nagle umiera, często są przekonane, że zwierzę faktycznie nie żyje, że coś mu się stało. No w rzeczywistości to naturalny mechanizm obronny, którego nie wolno przerywać. Nie należy dotykać, potrząsać, ani nawet próbować ożywić zwierzęcia. Po pewnym czasie, no kiedy ten stres ustąpi, sam się obudzi. Są to bardzo interesujące pupile, egzotyczne, ale no nie dla każdego. Są bardzo wymagające i muszą mieć zapewnione specyficzne warunki oraz spokój ze względu na mocne reakcje na stres. No ale to nie wszystko. Oposy wymagają ogromnej przestrzeni, w którą większość osób nie może sobie pozwolić. Dla takiego zwierzaka należy zarezerwować przynajmniej osobny pokój, a klatka, jeśli wychodzi w grę, no to musi być no naprawdę ogromna i wiecznie otwarta, ponieważ będzie służyć raczej tylko dla niego jako sypialnia. I w Twoim przypadku też tak jest, że on tam sobie śpi, a tak to na co dzień po domku chodzi?
Tak, aktualnie one mają klatkę taką metr na metr I tam sobie mają hamaczki, różne domki i tam sobie śpią. Klatka jest otwarta, wychodzą sobie do pokoju. No i teraz też będziemy trochę zmieniać ten system i zamiast klatki będą miały po prostu duży drapak, taki prawie dwumetrowy, więc...
Super, no ale widzę, że jednak najlepiej mu jest na Twoich kolanach. Widocznie zaczęliśmy o złej porze. Trzeba było go nakarmić najpierw, wybawić się i potem byśmy kręcili, jak on u mnie leży. To też by miało rację bytu.
Mogłoby tak być, ale myślę, że tutaj też kwestia zapachu, że mnie zna i jest spokojniejszy, nie?
Zna już zapach. Mhm.
Ale też po prostu zaczęliśmy nagrywać w dzień. One się budzą mniej więcej tak o 23, północy i wtedy też są aktywne. No a tak, no to raczej śpią do tej godziny.
I w tym stanie mi się zdecydowanie bardziej podoba, jak się tak tuli. Aczkolwiek jak jest taki ruchliwy, też jest przefajny, przefajnie z nim wejść w interakcję i zobaczyć, jak to zwierzątko funkcjonuje. Moi drodzy, jeżeli ten odcinek Wam się podobał, koniecznie zostawcie łapę do góry, docencie kanał subskrypcją. Zapraszam Was również na mojego Instagrama Kamil In Travel, tam dowiecie się więcej. Do Wiktorii zapraszamy na fanpage'a.
Oposowo baza wiedzy o oposach.
Także jeżeli macie ochotę albo przymierzacie się do tych zwierzątek, no to wejdźcie tam, znajdziecie bardzo dużo fajnych informacji, fajna skarbnica wiedzy. Zdecydowanie polecam. A dzisiaj to było na tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia, piona i cześć.